Zadanie jedenaście kropka jeden, sierpień C K E dwa tysiące dwadzieścia cztery. Pusta bańka na mleko o pojemności dziesięć litrów ma masę sześć i pół kilograma. jeden litr mleka ma masę jeden i trzy setne kilograma. Niech x oznacza liczbę litrów mleka w tej bańce, a f od x oznacza wyrażoną w kilogramach masę bańki wraz z mlekiem, gdzie x należy do przedziału domkniętego od zera do dziesięciu. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń, wybierz P, jeśli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Pierwsze stwierdzenie. Funkcja f jest malejąca. Prawda? Fałsz. Czy żeby stwierdzić, czy funkcja jest malejąca, czy rosnąca, spróbujemy sobie wypisać kilka wartości tej funkcji. A więc tak, nasza funkcja f od x wyraża masę bańki wraz z mlekiem. I do tej bańki można wlewać od zera, czyli nic nie wlewać, do dziesięciu litrów. Oczywiście można wlewać dwa i pół litra, trzy i dwie dziesiąte litra. Jak chcemy, tak możemy wlewać, ale minimalnie nic nie wlewamy, a maksymalnie dziesięć litrów. Czyli zapis f od zera oznacza masę pustej bańki, czyli bez wlania żadnego mleka, czyli sześć i pół kilograma. Gdy wlejemy jeden litr mleka, to tak, to będzie sześć i pół kilograma dodać jeden litr razy jeden i trzy setne kilograma. Gdy to dodamy, uzyskamy wagę siedem przecinek pięćdziesiąt trzy kilograma. Wlejmy sobie dwa litry mleka, czyli f od dwa to będzie sześć i pół kilograma, dodać dwa litry razy jeden zero trzy kilograma, dwa zero sześć dodać sześć i pół to będzie osiem przecinek pięćdziesiąt sześć kilograma, f od trzy. Jeszcze sobie policzymy, to będzie pusta bańka, dodać trzy razy jeden zero trzy kilograma, to będzie dziewięć przecinek pięćdziesiąt dziewięć. pięćdziesiąt dziewięć kilogramów, czyli w sumie można dodawać tutaj masę jednego litra mleka. I tak można sobie wypisywać. Skończmy na wartości największej, czyli f od dziesięć, to będzie sześć i pół kilograma, dodać dziesięć razy jeden zero trzy kilograma, dziesięć i trzy dziesiąte dodać sześć i pół to będzie szesnaście i osiem dziesiątych kilograma. No i tak, gdy wlewamy do bańki mleko i im więcej wlejemy tego mleka, tym bańka jest cięż-, cięższa. Czyli wraz ze wzrostem argumentów wzrastają wartości funkcji.
To gdybyśmy już to chcieli powiedzieć językiem matematyki, czyli wraz ze wzrostem argumentów wzrastają wartości funkcji, zatem funkcja jest rosnąca. Funkcja, funkcja rosnąca. I zapiszę, ponieważ wraz ze wzrostem argumentów wzrastają wartości, wartości funkcji. Czyli pierwsze zdanie jest zdaniem fałszywym. Oczywiście my tego uzasadnienia nie musimy pisać, mamy zaznaczyć prawda albo fałsz. Tutaj oczywiście dodatkowo mamy komentarz. Drugie zdanie do rozstrzygnięcia. Funkcja f nie ma miejsc zerowych. Przypominamy sobie definicję miejsca zerowego. Miejsce zerowe to jest taki argument, dla którego wartość funkcji wynosi zero, czyli taki x, dla którego wartość wynosi zero. Zapisujemy to w formie równania, czyli f od x równa się zero, czyli taki argument, czyli x, dla którego wartość jest zero. Patrzymy po wartościach. Nigdy wartości zero nie uzyskamy, bo f od x oznacza masę bańki, czyli masa bańki nigdy nie będzie zerowa, ponieważ pusta bańka ma już sześć i pół kilograma, czyli faktycznie funkcja nie posiada miejsc zerowych, czyli zdanie jest prawdziwe.